Najpierw się zaczyna od namiotu, jeździ się z namiotem, z dziećmi, potem się przychodzi na przyczepę, albo samoróbkę, albo kupną, zależy co kto lubi. Ja miałem samoróbkę na początku, potem miałem busa, z którego przerobiłem takiego ala kampera.
Z przystawki.
A potem jak już dzieci wyszły z domu, no to już człowiek się robi wygodniejszy jeszcze. No i kupuje się takiego kampera, który już jest taką wygodą, już docelowym do końca, jak ja mówię, gdzie jest tak jak w domu. Jest tak jak w domu, gdzie się po prostu żyje kilka miesięcy na wyjeździe. No. Wyjeżdża się na kilka miesięcy, czy do Grecji, czy do... I to tak, i to jest co?
Czyli jest łazienka, kuchnia, toaleta oddzielnie, no taki domek na kółkach, prawda?
Tak.
Wóz drzymały ja to nazywam i to nam odpowiada ta forma wypoczynku. Polecamy wszystkim, jako że jesteśmy po prostu ludźmi wolnymi. Tam, gdzie chcemy, tam staniemy, a tym bardziej teraz, jak najbardziej w czasie pandemii, jak najbardziej, to myślę, że polecamy wszystkim, że mamy swoją pościel.
I wbrew pozorom mówi się o kamperowaniu, że to jest droga rzecz. To jest na pewno tania rzecz. Jedyna rzecz, co jest droga, to jest inwestycja. Inwestuje się raz w kampera, a potem się to odzyskuje, bo nie płaci się ani za hotele, ani nie płaci się nawet za kempingi. Staje się tam, gdzie człowieka oczy poniosą, gdzie jest pięknie, gdzie tak jak Grecja, gdzie jest jeszcze taka, wybrzeże jest takie półdzikie, gdzie można stanąć tam, gdzie się chce, przy samym morzu.
No i dużo wybrzeża oczywiście, tak, prawda?
No właśnie, no i to jest rzeczywiście tani wypoczynek.
Więc tam jest taka możliwość.
No dzisiaj jest najdroższe paliwo, ale jakby policzył, chciałby to zobaczyć, czy samolotem, czy przez biura podróży, no to by było to straszny koszt. Nie do opisania. A przede wszystkim to jest ta wolność. Ta wolność, że człowiek nie jest...
Ta wolność, o tym chciałam właśnie powiedzieć, o wolności. Wolna Republika Camper Team. My jesteśmy z klubu Camper Team.
Tak, jesteśmy z klubu Camper Teamu.
I tak zaczęło się od takich zlotów, od Pajęczna, bo tam mamy prezesa, który założył stronę internetową, stowarzyszenie.
Stowarzyszenie Camper Teamu w ogóle założył w internecie.
Tak. I w ten sposób zaczęliśmy od Takich zlotów to były duże, większe niż tu obecnie. I była po prostu na tych zlotach wymiana poglądów, doświadczeń.
Doświadczeń. Każdy coś tam kupił, każdy coś sobie gdzieś znalazł. To się leciało zobaczyć, co on ma, do czego mu to, prawda? No i się doświadczenia zdobywa wtedy.
Wymaga trochę trudu. To nie tak, że idziemy do hotelu, gdzie mamy wszystko podane, ale tak jak w domu, prawda? Czyli sobie i gotujemy, i pierzemy, stajemy na kempingach, są tam możliwości przyłączenia do prądu, garkuchnia jest, bo
No i co ważne, że jak się jedzie w taką dalszą drogę, to się robi samemu zapasy. Albo się robi do lodówki, albo weki. Zależy, jaką się ma dużą lodówkę w kamperze. Bo lodówki są duże, są mniejsze z zamrażalnikami osobnymi też. Są no różne. Także albo się robi weki, albo się przygotowuje coś, posiłki i się to zamraża i wszystko się wozi potem. Przede wszystkim poznajemy ludzi jeszcze do tego wszystkiego. Poznajemy wspaniałych, wspaniałych ludzi, których normalnie człowiek by nie poznał. Wspaniałych. Pozdrawiamy się na drodze. Kamper kampera zobaczy, to ręka w górę. Pozdrawiamy się, czy się spotkamy gdzieś po drodze, to jeden do drugiego leci. A skąd? A co? A jak? <laughs> Nie zna się języka, to trochę na migi, ręce chodzą.
nie, w tej chwili to rozwiązują problem tłumacze. Mamy tłumacze w komórkach, więc podstawowe słowa angielskiego znamy, no bo nas uczono rosyjskiego i na przykład nie łaciny, więc to <laughs> martwy język, ale tłumacz rozwiązuje takie problemy. Przede wszystkim ludzie są kamperowcy ludźmi otwartymi. Traktujemy się jak rodzina. I to dla niektórych było takim zaskoczeniem, jak myśmy przyjeżdżając, witamy się dosłownie jak rodzina.
No i każdy kamperowiec jest indywidualistą.
Ponieważ,
O, do tego trzeba dodać. I każdy musi mieć bardzo dużo tolerancji właśnie, żeby jeden drugiego zrozumiał. Jeden drugiemu, żeby czegoś nie udowadniał, tylko on ma swoje zdanie i koniec. Ale mówię, tolerancja, ale no każdy jest z nas indywidualistą, dlatego
ale oprócz tego jeszcze co ważne, że są wszyscy pomocni, jeden drugiego nie zostawi w potrzebie.
o tak, nigdy.
No przynajmniej my takich ludzi spotykamy, że
Tak, no jeden za drugim by poszedł, że tak powiem, do piekła.
no może aż nie tak, ale jeśli chodzi o tą motoryzację, różne tam czy jakieś sensacje bywają, jakieś awarie, więc zawsze jeden drugiemu jest pomocny.
<laughs> No tak, i poszedłby, jak to są tacy.
Stasiu, Rysiu, ma tam Stasiu, to mi się stało, pomożesz? No pomogę, śrubkę pożyczę.
I zachęcam wszystkich do tej formy wypoczynku.